Witam w kolejnym vlogu. Tak dla odmiany trochę prac polowych. Z tego względu, że mamy super dzisiaj pogodę, słonecznie, bezwietrznie, postanowiłem troszkę posiać nawozu. Znajdujemy się na działce 5,5 hektarowej. Jest tu zasiane żyto hybrydowe KWS Binetto. Siew był bodajże 2 albo 3 września. Na metr kwadratowy wysiałem około tam 200 roślin. Ładnie mi to się zagęściło. Plon wygląda zdrowo. No i jedziemy. Siejemy Saletrosan 26 w dawce 200 kg na hektar. Jak troszkę ogarnę temat, to zaprezentuję zestaw do siania, w tym New Hollanda, dlatego do zobaczenia za jakąś chwilę. No, jestem już z powrotem. Ja sieję takim zestawem zakupionym też w 2020 New Holland M160. Ciągnik w oryginale, niemalowany, nieremontowany. Na oponie 540 65 28, gdzieś 95%. Tył 650 65 38. Chodził na bliźniakach, bo widać tę obwódkę. Opony praktycznie nówki. Nie poszarpany, nie popękany. Podobna historia jak z John Deerem. Ja doszłem do wniosku, że wolę dołożyć te 10 tysięcy na ciągniku, a jednak kupić w oryginale i w dobrym stanie, bo wartość samych tych opon to jest gdzieś 30 tysięcy złotych takiej średniej firmy. Cztery pary wyjść hydraulicznych. No, ten akurat ma hitcha. Nie wiem, przy czym on chodził, czy przy beczkowozie jakimś, czy przy czymś. No, nie ma górnego zaczepu, dlatego muszę kupić konsolę i górny zaczep suwany. No, koszt takiego zakupu to jest około 5000 zł. Rozsiewacz Sułki. Po odnowie tam ze 3 lata temu był podmalowywany, podspawywany, bo niestety no, ma tylko talerze z kwasówki, a ból jest taki, że one, o, tu się gromadzi nawóz i no niestety żre go, no jakby nie było. Nawet na tej kwasówce widać gdzieś tam lekką rdzę.
Ładowność to na 800, wapna tam 2, 2200. W środku o, plandeczka jest. W środku no to tak to wygląda. Te gniazda też są z kwasówki, dlatego no nie są zeżarte. Tak to się prezentuje. Od 12 do 24 metrów można ustawiać wysiew tu tymi bocznymi regulacjami. Pytanie, czy warto kupować taki ciągnik? Ja uważam, że w tych pieniądzach, które trzeba za taki ciągnik dać, nic mądrego się za zbytnio nie kupi, bo 160-konny ciągnik to tylko no w tej cenie, no to wchodzi chyba w grę Ursus 1614 albo Zetor 16245. O, widać nigdzie nie malowany. Nie chce mi się maski otwierać, bo bym pokazał, żeby ktoś mi znowu nie zarzucił. A może otworzymy. Żeby mi ktoś znowu nie zarzucił, że ciągnik nie ma tego przebiegu, który ma. Po kolektorze będzie widać. O, synek, pociągnij tą wajchę w bok. O. Dwie bateryjki małe. Chłodnica, klima, założona nowa pompa. O, tak wygląda kolektor. Turbina. Nigdzie widać nie malowany, nie zażygany, nie powypalany, jak ktoś wie, o co chodzi, bo przecież jak mają ciągniki po 15-20 tysięcy godzin, to to wszystko to jest tak zeżarte, wżarte, wgryzione. A tutaj no co, wymieniłem mu filtr, olej i jazda. Ciągnik 7,5 litra pojemności, 160 koni, na skrzyni Power Command. Brudno jest, no bo niestety jak się je nawóz, no jakby nie było, no błota naniosłem. Podłoga niepowycierana, sprzęgło, hamulec, siedzonko boczne, fotel pneumatyczny oryginalny, New Hollandowski, również nie podarty, nie poszarpany. Zegar, ale to później pokażę. No i ogólny stan radyjko, nagrzewnica, szyber, dach, otapicerowanie. Chcę pokazać tylko jak wsiadłem, to troszkę mi ciężko. Tak jak mówiłem, no nie podarty, niezniszczony ciągnik. Ciągnik na zegarze ma 8 bodajże i pół tysiąca, ale tak naprawdę, bo to jest od znajomego sprowadzony z Holandii. Jego przebieg, zaraz, on miał 9 bodajże 9700 czy coś takiego, koło 10 tysięcy, a teraz 8, tak, 8,5 pokazuje. Zaraz zobaczymy.
Licznik dlaczego miał wymieniony? Wymienił mu, bo miał dwa takie i jeden szedł, no, do kogoś, tak jak to handlarz tam sprzedawał tam, nie pamiętam, no gdzieś tam miał iść, zachodniopomorskie czy gdzieś. No i stwierdziliśmy, że nie działają tutaj te przyciski od oleju. Tu jest akurat ciśnienie oleju, paliwo, temperatura wody, ładowanie, godziny, o tak jak mówiłem, 8,5. I te przyciski nie działały akurat w nim. A miał jeszcze takiego TM-a 165, no to zrobiliśmy podmiankę i tamten właśnie TM miał te 8,5 tysiąca, tak, 8,5 tysiąca. W każdym bądź razie, no ma prawie 10, ale utrzymany jest bardzo dobrze. Silnik Iveco, wzrywny, oszczędny w stosunku do John Deere'a, no naprawdę mało pali. Skrzynia Power Command, tak jak mówiłem wcześniej, nie ma żadnych biegów, tylko przełącza się tymi przyciskami. O, tak jak tutaj widać, B2, to jest wszystko bezsprzęgłowo, tylko tu jest jeszcze przycisk i się przechodzi z kosza na kosz. Jak się chce przełączyć na C, na górny kosz, na szybsze skrzynię, to wciskam tak ten dolny i normalnie przyspiesza bez żadnego sprzęgła ani postoju. Co mi się nie podoba w tym ciągniku, tutaj jeżeli chodzi o, no, EHR. EHR jest, no, jakiś tam guzik, o, tak jak tutaj pokazane, ale no nie ma tego grzebienia, właśnie to jest ta różnica w TM-ie, a M160, no ten jest z 99 roku. Tamten ma 18 biegów do przodu, ale nie ma tego guzika pod spodem i nie ma tych trzech koszów, tylko jest no stop do góry, tylko ciągniesz bez żadnego przerzucania na dolną albo górną skrzynię. I tutaj właśnie tamten ma suwak, ten ma ten EHR. To niby jest wajcha mechaniczna, ale to nie jest mechaniczna, to jest czujnik. Czujnik jest pod spodem i regulacja wysokości orki, a tym później po ustawieniu tej wajchy tylko się góra-dół podnosi i opuszcza. I to wszystko. Tak jak mówiłem, cztery pary wyjść hydraulicznych, EHR, dotykowy, przedni napęd, włączanie na stałe, włączanie z automatu, włączanie blokady automatycznej i na stałe. No i tutaj dociążania, niedociążania. Ciągnik, tak jak mówiłem, kupiony w bardzo dobrych pieniądzach. Co jeszcze można w tej cenie kupić? No można kupić MX-a, Case'a, no, ale to 120 na silniku. Tam jest chyba Kurnia. Zapomniałem teraz, szczerze mówiąc. Cumminsu. Na Cumminsu jest. No to bardzo dobry silnik, też bardzo fajnie to chodzi i w miarę oszczędny. Tak jak zawsze mówiłem, ciągnik, żeby przyszedł z zagranicy, to musi mieć jakiś mankament. Tak i ten się nie ustrzegł i też oczywiście miał, dlatego był sprowadzony. Nie ma wajchy od przełączania 540 i 1000, bo pękło im z tyłu ramię, jedna belka i zahaczyła o linkę, wyrwała całą tą wajchę z linką do tyłu. No nic więcej na szczęście nie uszkodziła. A dlaczego tak się stało? Pomimo to, że ja kupiłem go od tego znajomego, on nie wiedział, no to szybko się dowiedziałem, jaki on ten ciągnik miał mankament. On sam tego też nie wiedział. Dopiero jak poszedł w robotę, to oczywiście się pokazało. Zaczął mi wyrywać sam podnośnik pług ze ziemi. Jak orałem, to sam sobie go unosił, tak? I nie wiadomo było dlaczego. Zadzwoniłem do elektronika. Przyjechał magik, popatrzył, podłączył komputer. Okazało się, że jest walnięty czujnik uciągu. To jest to pokrętło od tego. Jak to działa? Jak ciągnik czuje opór, koła wpadają w poślizg. Tu jest nawet ustawiony właśnie ten poślizg kół. Widać procentowo. Tam teraz jest na 32 bodajże. Jest ten uślizg. Podnośnik sam chce go drygnąć, żeby po prostu no nie zakopał się ciągnik, tak? I ten czujnik był uszkodzony. Nie wiedział, ile tego podnieść, jak podrygiwać tego, dlatego wyrywał go praktycznie, nie szło orać, bo wyciągał go całkiem na zewnątrz. I miał takie odpały, że nawet na pusto, pomimo to, że nic nie było zapięte z tyłu na podnośniku, sobie sam w trakcie jazdy potrafił podnieść. Dlatego gdzieś pewnie zahaczyli o maszynę, urwali tą belkę, no i wyszło jak wyszło. Sprzedali go. Ja zapłaciłem za tą przyjemność 200 zł. Po podłączeniu pod komputer mechanik mi powiedział: potrzebne ci to? Stwierdziłem, że nie. Było włączone tak. I wtedy szarpie podnośnikiem, zrobił tak, stykło, wyłączyło się. Mówi, no możesz orać. No i wszystko. 200, dziękuję, do widzenia. No i ciągnik chodzi. Chodzi, nie szarpie, podnosi bez problemu i wszystko działa. Tak to wygląda. Mówię, jestem super zadowolony. Już nim trochę porobiłem, poorałem, powoziłem obornik. Teraz siewy. Także no naprawdę fajnie mi się to sprawuje. Polecam ten ciągnik. Mówię, z takim przebiegiem można kupić, można nawet jak ma 12-13 tysięcy, był dobrze eksploatowany, oleje na czas wymieniane. Nie ma z tym problemu. Zbiornik 400 litrowy.
Zobaczymy teraz, jak to chodzi, bo już też wracam do domu. Pięknie gra. Dźwięk piękny jest tego silnika. John Deere tak sobie pomrukuje, ale ten z tą pojemnością, z tymi koniami naprawdę robi robotę. Mam nadzieję, że to było słychać. Już ruszamy tylko od telefonu. No. Trzymaj sobie. I teraz bezsprzęgłowo włączamy na B6. Rewersik. I jedziemy. C1, C2 i następnie. O, żyto bardzo ładnie wygląda. Dostało pierwszą dawkę nawozu. Od jutra ponoć tam mówią jakieś tam ochłodzenia, ale to chyba nie na długo, tygodniowe czy jakoś. Dlatego myślę, że będzie ok. Na razie dzięki.